Dzień dobry, to znowu ja, wasz ukochany Toc to Szok. Witam was w kolejnej wideo recenzji Transformers na kanale. W związku z tym, że wracam już z regularnością wrzucenia filmów na kanał, postanowiłem zrecenzować tym razem coś bardziej na czasie, a mianowicie moją pierwszą figurkę z najnowszej linii Transformers, Transformers Earthrise, a jest nią Deluxe Ironworks. Może na początek warto też wspomnieć o samej postaci, bo Ironworks to jest dosyć zapomniana postać. Ironworks był jednym z Micromasterów w generacji pierwszej. Został wydany mniej więcej gdzieś w 1989 roku i oryginalnie był repaintem Powertraina. I w zestawie z Ironworksem była jeszcze taka duża baza dla innych Micromasterów, która posiadała dwa tryby. Mianowicie tryb takiej dużej stacji, jeśli się nie mylę, i taką to stację naprawczą, nazwijmy to. No i w serii Siege po raz pierwszy od blisko 30 lat, jeśli się nie mylę, pojawił się pierwszy Ironworks, który był repaintem Powertraina, jednak był on ekskluzywny dla 10-paku, którego ja niestety nie posiadam, w którym było aż 10 takich repaintów. I w serii Earthrise wydali jeszcze jednego Ironworksa, który tym razem transformuje się w bazy. Czyli można powiedzieć, że zrobili takie oto połączenie. Jedna figurka jest Micromasterem, druga jest bazą. I to jest moim zdaniem bardzo fajne połączenie. Dobrze, przejdziemy do sobie figurki. Zacznijmy od pierwszej bazy, jaką jest wspomniana stacja naprawcza. No i przyznam wam, że z samego wyglądu ta baza naprawdę przypomina swój pierwowzór z generacji pierwszej. Kolorystycznie nie jest to w 100% to... No dobra, znaczy mam na myśli, że w 100% nie jest ta kolorystyka tutaj identyczna do wersji z G1, no ale powiedzmy, że jest w miarę moim zdaniem wierne pierwowzorowi. Dobrze, przyjrzyjmy się bliżej detalom tego trybu. Mamy ładne detale na tych oto platformach, nazwijmy to, i na tej tutaj rampie. Mamy tutaj na haku ładne detale i tutaj też figurka jest pokryta detalami. Więc moim zdaniem fajnie, że w tych figurkach dają sporo jakichś rzeźbionych detali, nawet takich na siłę. Z dołu tak się prezentuje. Tak więc jak widzicie, jest to dosyć skompresowane. To tak, no powiedzmy, że jest na tyle dobrze skompresowane, że nie ma tutaj nie wiem czego, jeśli chodzi o transformację i nie jest to jakaś nie wiem jaka frustracja.
Tak się prezentuje z boku. To tak wygląda od tyłu. Jeśli chodzi o funkcjonalność tego trybu, to ten oto ramię może się poruszać o 180 stopni dookoła. To na tym stawie może się też odginać właśnie w ten sposób. Tutaj też się może zginać 90 stopni i obracać 360 stopni. I sam hak też jest obracany i wyczepiany, co się bardziej wiąże z transformacją do drugiej bazy, ale o tym za chwilę. Można się tą całą sekcję otworzyć, to też się bardziej wiąże z transformacją. Mamy też ruchomą rampę. No i jeśli chodzi o taką podstawową funkcję tej bazy, no to byłoby na tyle. Ale to nie wszystko, ponieważ jak wspominałem w unboxingu tej figurki Siege Sideswipe'a, ta figurka jest funkcjonalna z Micromasterami, więc jeśli ktoś posiada jakieś Micromastery z serii Siege bądź Earthrise, to ta figurka jest w niej funkcjonalna. Ja posiadam tylko jeden oddział Micromasterów, jakim jest oddział Rescue Patrol, w skład którego wchodzą Stakeout i Red Heat. No i na przykład te mniejsze figurki mogą tutaj stać na platformie, no i po niej jeździć. Mogą też zjeżdżać z tej oto małej rampy i oczywiście na nią wjeżdżać. Ba, powiem więcej. Odkryjmy, że jak się ma tutaj takie małe coś w Micromasterach, albo po prostu Micromastera, który ma coś takiego, bądź takie figurki jak na przykład Red Heat, to można je zahaczyć o hak. I na przykład mogą się te figurki poszarpać z Ironworksem. Ej, puść mnie, zostaw mnie. Nie, nie zrobię tego. Właś. No. Także moim zdaniem całkiem fajne, że dali taką oto funkcjonalność. I moim zdaniem naprawdę się to sprawdza. Do takich figurek jak Stakeout to też działa, tylko nieco gorzej. Także jeśli chodzi o ten tryb bazy, to byłoby na tyle. Tak więc możemy sobie przejść do małej serii porównań i do transformacji do drugiej bazy tej figurki. Na sam początek porównanie obok innych samochodów Transformersów z mojej kolekcji. Tutaj mamy Ostatni Rycerz Premier Edition Deluxe Berserkera, a tutaj mamy Power of the Primes Legends Tailgate'a. Teraz porównanie obok jakichś pojazdów latających. Tutaj mamy Power of the Primes Legends Battle Slasha, a tutaj mamy Siege Voyager Class Springera. No i na koniec jeszcze porównanie obok jakiegoś kogoś innego specyficznego trybu alternatywnego, a mianowicie obok trybu alternatywnego Siege Voyager Class Soundwave'a. Przejdźmy sobie zatem do transformacji do drugiej bazy naszego bohatera dzisiejszej recenzji. Transformacja Ironworksa to dosłowny parts forming, czyli że po prostu rozszczepiamy jakieś części i je wczepiamy w inne miejsce. Podobnie jak u Siege Coga, tylko że Na innej troszeczkę zasadzie jest Ironworks. Zaczynamy od tego, żeby wyczepić nogi robota. Odczepiamy od jednej z nich rampę, która dosyć ciasno siedzi na moim egzemplarzu. Odczepiamy całą tą sekcję stąd i odczepiamy tą drugą rampę, która też dosyć ciasno siedzi, dlatego to zrobiłem to poza kamerą. Natomiast tutaj odczepiamy to ramię dźwigu, odczepiamy tą małą antenkę i ten fragment działka. No i teraz należy to wszystko poskładać w jedno. Zaczynamy od nóg robota, u których te części wyczepiamy i przesuwamy je o 180 stopni. Właśnie tak. Odkładamy je na chwilę na bok. I następnie tą oto małą rampę wczepiamy tutaj między tymi nogami. No i następnie tą część podczepiamy pod nią. No i należy jeszcze te części tutaj, które w trybie robota będą robić za elementy nóg, należy przesunąć do góry. I następnie to ramię dźwigu należy tutaj wczepić i od niego należy jeszcze odłączyć ten oto hak, który należy podłączyć tutaj. No i następnie ten mały fragment działka trybu robota wczepiamy tu, a następnie całą tą część wczepiamy na samą górę i chowamy tą oto małą część i całą tą sekcję przesuwamy w dół. I teraz to podnosimy do góry i baza jest prawie gotowa. Ostatnim krokiem transformacji jest podłączenie tej małej antenki tutaj. I należy tą antenkę, przepraszam, tą całą część podłączyć tutaj. I to jest coś, co ja bardzo nie lubię w tej figurce robić, bo przynajmniej na moim egzemplarzu strasznie trudno to zrobić, bo chodzi bardzo ciasno. No na szczęście da się to jakoś wyczepić, żeby nic się nie uszkodziło. No i nasza baza jest gotowa. Tak się prezentuje. I powiem wam, że nawet mi przypomina to, co było w generacji pierwszej. Bo mniej więcej właśnie tak wyglądała baza Ironworksa. Dobra, zobaczmy ją z bliska może. Także ponownie mamy bardzo ładnie rzeźbione detale na całej bazie. Zarówno tutaj, jak i tutaj. To jeszcze logo Autobotów. Co jest się bardziej wiąże z trybem robota, bo ta część w trybie robota będzie robiła za klatkę piersiową.
Tak się prezentuje ta baza z boku, tak od tyłu, tak od góry, a tak od dołu. Jeśli chodzi o funkcjonalność tej bazy, to nie jest ona aż tak duża jak w przypadku tej małej stacji naprawczej, no ale też jest jakaś. Mamy tą część obracaną, więc mam tutaj takie, nazwijmy to działka, dzięki tym dwóm elementom i tej antence. I na przykład można ją obrócić i wycelować jakiegoś Decepticona. Piu! No i jeszcze można ją przesuwać nieco w dół, dzięki transformacji. Mamy jeszcze tą całą część ruchomą, co się wiąże z transformacją. Ten mały hak jest obracany. No i ta rampa jeszcze jest ruchoma. Się bardziej też wiąże z transformacją. No i nie jest ona na tyle też sztywna, żeby ja się trzymała, jak ją podnosimy. No ale ja z tym nie mam problemu. Jeśli chodzi o to działo, no to jest ono ruchome na takim stawie skokowym, lekkim. Może się obracać na boki, tu podnosić, tutaj zginać, obracać i można obracać całe działko. Ta część też jest ruchoma, jednak tutaj to tak naprawdę nic nie daje. Także w teorii to jest wszystko, ale nie do końca, bo tutaj też Micromastery mogą z tą figurką funkcjonować. Mogą to oczywiście Micromastery wjeżdżać z tyłu i się na przykład chować. Można je też przetransformować i można na przykład postawić tutaj na samej górze. Co jest opcją, no ale można coś takiego zrobić. Proszę. Można je też tutaj włożyć, więc też tu mogą stać i obserwować, czy coś się dzieje. Także ta baza też jest funkcjonalna z tymi mniejszymi figurkami, co mi się podoba, bo to jest po prostu taka kompatybilność mniejszych figurek z większymi, no i to mi się podoba. Także myślę, że to by było na tyle, więc możemy sobie przejść do małej serii porównań i do kolejnej transformacji. Na sam początek porównanie obok jakichś samochodów. Tutaj mamy Power of the Primes Legends Tailgate'a, a tutaj mamy Ostatni Rycerz Premier Edition Deluxe Berserkera. Teraz porównanie obok jakichś pojazdów latających. Tutaj mamy Power of the Primes Legends Battle Slasha, a tutaj mamy Siege Voyager Class Springera. I na koniec jeszcze porównanie obok innego specyficznego trybu alternatywnego, a mianowicie obok trybu alternatywnego Siege Voyager Class Soundwave'a.
No, to czas na transformację do trybu robota. Podobnie jak do tego trybu, transformacja to jest zwykły parts forming, czyli po prostu rozszczepiamy cały tryb na kawałki i składamy go w drugi. Więc rozkładamy ponownie naszego Ironworksa na kawałki i możemy zabrać się za składanie go. Zacznijmy od akcesorium, jednego akcesorium figurki, jakim jest działko. I te dwa elementy należy ze sobą połączyć w ten sposób, no i działko jest w zasadzie gotowe. Natomiast jeśli chodzi o jego ramiona, tworzymy te dwie części. Jeśli chodzi o tą, no to po prostu obracamy tą część do przodu i wczepiamy tutaj z powrotem hak, no i jest w zasadzie gotowe. Jeszcze jest pokazane na zdjęciach, jak tutaj Ironworks trzyma działo, no i to jest oficjalne ustawienie, więc ja tak zrobię. A jeśli chodzi o to ramię, to po prostu przesuwamy tą część o 90 stopni, prostujemy ramię, no i ręce są gotowe. Odkładamy je na bok i bierzemy się za nogi. Te elementy przesuwamy o 180 stopni i je wczepiamy tutaj. Następnie prostujemy kolana, które są tutaj ukryte. No i nogi są prawie że gotowe. Jeszcze tutaj trzeba połączyć je z tą sekcją. No i te dwa elementy przesuwamy w dół i podłączamy pod nie nogi. Więc nogi są całkowicie gotowe. No i teraz został nam tylko tors. Podnosimy głowę i ją blokujemy. Obracamy o 180 stopni. Następnie tą część chowamy i przesuwamy całą tą sekcję. O, właśnie tak. I następnie łączymy tę część tors z tym czymś razem. Następnie tutaj na plecy podłączamy tą rampę z trybu stacji naprawczej i na sam koniec podłączamy ręce. I tada! Nasz Ironworks jest gotowy. No i naprawdę mi się ten tryb robota podoba i głównie ze względu na ten tryb robota zdecydowałem się kupić tą figurkę i nie żałuję, bo naprawdę mi się podoba. Także przyjrzyjmy się jej z bliska. Zacznijmy od głowy, która jest dosyć prosta. I twarz jest pomalowana trochę tak, jakby on miał wizor zamiast oczu. Jednakże jeśli się naprawdę przyjrzycie bardzo blisko, to zauważycie, że tutaj są tak naprawdę namalowane oczy, tylko że na filmie to bardzo ciężko pokazać.
Tak wygląda tors. Tu mamy oczywiście logo Autobotów. No tak się prezentują ręce. Jak widzicie, ręce są niesymetryczne. Tutaj mamy zwykłe ramię z takimi tu panelami z boku, a tutaj mamy zamiast dłoni hak. No i działko na ramieniu, co oczywiście można odczepić, ale o tym wspomnę, jak będziemy omawiać akcesoria. O tak wyglądają nogi. A tak się prezentuje figurka od tyłu. Więc z tyłu za bardzo śmieci nie mam. Jedyne co odstaje to te dwie rampy, nazwijmy to, z trybu stacji naprawczej. Można to też nazwać platformy, bo tutaj jedna z nich tworzy taką platformę dla Micromasterów. No i niestety ta konkretna część ogranicza pozowalność, o czym zaraz wspomnę. Mówiąc o samej pozowalności, zacznijmy od głowy, która jest na stawie kulkowym. Mamy pełen obrót. Głowa może też spoglądać do góry i do dołu oraz na boki. Mamy obracane ręce. W przypadku tej ręki obraca się ona 360 stopni. Może ona odchylać tyle na bok, jednak jest to takie kliknięcie. To się też wiąże bardziej z transformacją, jednakże mamy pełne 90 stopni odchylenie na bok. Mamy obrotowy staw nad łokciem, który się obraca pełne 360 stopni. Podwójne zgięcie w łokciu dzięki transformacji. Niestety nie mamy nic w nadgarstku. Jeśli chodzi o tą rękę, również mamy pełen obrót, odchylenie 90 stopni, ale mamy też na przykład ruchomy naramiennik. Więc jeśli ktoś by chciał inaczej ustawić swojego Ironworks, no to jest taka opcja. Mamy obrót nad łokciem 360 stopni, mamy zgięcie w łokciu 90 stopni i mamy obracany hak, który możemy oczywiście też wyczepić, ale to jest tylko opcja, jak mówiłem. I mamy też, o dziwo, obrót w pasie. I to jest niestety, muszę powiedzieć, najgorsza wada tej figurki. Ponieważ ten pas jest tak zrobiony, że nie jest on jakoś strasznie sztywny i na przykład wystarczy, że nieco pomacham figurką i ona już się buja na boki. A dwa, że to jest po prostu zbędne, bo nie wszystkie figurki nawet w dzisiejszych czasach potrzebują obrotów w pasie. Moim zdaniem mogli sobie to totalnie w tej figurce darować. I przez to na przykład chcemy zapozować figurkę, nieco przechylimy na bok i już się przesuwa. Naprawdę. Mogli sobie tutaj to już darować, bo naprawdę to nie jest potrzebne. Jeśli chodzi o same nogi, są one na lekkich ratchetach. Mogą wystawić taki wykop do przodu, to jest bardzo dobre. No, niestety dosyć kiepski wykop do tyłu. Mamy za to więcej niż pełen szpagat. Naprawdę bardzo ładny rozkrok. Mamy obrót nad kolanem pełne 360 stopni i bardzo głębokie zgięcie w kolanie. O tak.
Mamy też minimalne zgięcie w stopie, ale dosyć minimalne. Myślałem oryginalnie, jak odpakowywałem tą figurkę, że na moim egzemplarzu są po prostu tak sztywne, no ale po prostu one tylko tyle się mogą odchylać. No ale zawsze coś. Jak to mówią, lepszy ryc niż nic. Także tak się prezentuje pozowalność naszego Ironworksa. Mogę powiedzieć, że jest naprawdę dobra. I oraz to jest to nawet dobra figurka akcji, jeśli chodzi o pozowalność. Jeśli chodzi o akcesoria, jedynym akcesorium, jakie Ironworks posiada, jest to oto działko, które montuje się na jego ramieniu. Może je oczywiście trzymać w dłoni. To jest nawet fajne, mogę powiedzieć. No i nie wygląda to aż tak źle. Można je podłączyć też na boku drugiego ramienia. Więc jeśli ktoś nie chce, żeby Ironworks trzymał na tym ramieniu, no to ma opcję, by trzymać je na drugim. Możemy je tutaj jeszcze podłączyć z przodu. Czyli, że jak, nie wiem, ktoś by narzekał, że w środku tej dłoni zamiast takiej oto zwykłej dłoni posiada hak, no to ma opcję, by Ironworks ją normalnie trzymał. No można tą broń też podłączyć tutaj. No i to właściwie byłoby na tyle. Nie mamy więcej portów na broń, więc to są właściwie jedyne miejsca, gdzie możemy ją podłączyć. Więc jeśli chodzi o tą figurkę, to byłoby w zasadzie na tyle. Ale trzeba jeszcze naszego bohatera dzisiaj zmierzyć. Mierzy on do czubka głowy mniej więcej jakieś 13 cm i 4 mm wysokości. Oczywiście do samego czubka głowy. Gdzieś ponad 15 cm, jeśli mierzymy do samego czubka tego działka. No także jest to po prostu przeciętny rozmiar na Deluxa. No i to właściwie byłoby na tyle. Więc przejdźmy sobie zatem do krótkiej serii porównań i podsumowania naszego dzisiejszego bohatera recenzji. Na sam początek porównanie obok innych Transformersów zmieniających się samochody z mojej kolekcji. Tutaj mamy Power of the Primes Legends Tailgate'a, a tutaj mamy Ostatni Rycerz Premier Edition Deluxe Berserkera. Teraz czas na porównanie obok jakichś latających Transformersów. Tutaj mamy Legends Power of the Primes Battle Slasha, a tutaj mamy Siege Voyager Class Springera. No i na koniec jeszcze porównanie obok Siege Voyager Class Soundwave'a.
Tak więc, żeby podsumować naszego bohatera dzisiejszej recenzji. Jeśli mam być szczery, Earthrise Ironworks to naprawdę porządna figurka. Tak naprawdę jedyną rzeczą, jaka jest problemem w tej figurce, jest ten pas, który jest nie tylko zbędny i niepotrzebny, to też luźny, co denerwuje na przykład w pozowaniu tej figurki, czy chociażby jej ustawieniu na półce, albo po prostu w jakichś pozach. No ale poza tym jest to moim zdaniem bardzo udana figurka i naprawdę moim zdaniem warto się z nią zapoznać. Tak więc ja jej daję uczciwą ocenę w skali od 1 do 10, 9. Naprawdę bardzo Wam tą figurkę polecam i to jedynie na dzisiaj na tyle. Trzymajcie się i cześć!